Polska będzie beneficjentem paktu migracyjnego. Nie będziemy za nic płacić, nie będziemy musieli przyjmować żadnych migrantów z innych kierunków.
Einmal, damit es beantwortet wird, die Zurückweisungen sind völlig legal, weil sie sich auf Fälle beziehen, wo es eben zum Beispiel keine Asylanträge gibt. Und das habe ich auch noch möglich gemacht, indem ich einmal alle Staats- und Regierungschefs um Deutschland herum angerufen habe und gesagt, das machen wir jetzt und ihr müsst das hinnehmen, weil das im europäischen Recht so möglich ist.
Panie Tusk, czy rozmawiał pan z Olafem Scholzem, zgadzając się na przyjmowanie ich nielegalnych migrantów? Tak twierdzi niemiecki kanclerz. Polacy muszą poznać prawdę. Proszę natychmiast ujawnić notatkę z tej rozmowy z jej pełną treścią.
To, że nasz rząd nie posiada już żadnej wiarygodności, to chyba wiemy już wszyscy. Ale nigdy nie pomyślałabym, że o decyzjach naszych rządzących będziemy dowiadywać się z zagranicy. No ale z drugiej strony nie powinno mnie to dziwić. Żyjemy w kraju z ministrami bez ministerstw, w którym minister albo raczej ministra równości otwarcie mówi, że ta równość to nie dla wszystkich oraz w którym rządzący zmieniają swoje poglądy jak skarpetki. A przecież jak wiadomo, demokracja demokracją, ale ktoś rządzić musi. Dzisiaj, moi drodzy, pokażę wam, jak Olaf Scholz wygadał się podczas debaty, co mu naobiecywał Tusk, jednocześnie orając kampanię Trzaskowskiego, ukazując, jak fałszywym jest człowiekiem. Napiszcie w komentarzu jakąś wiadomość dla Tuska, zostawcie lajka i ruszamy. Kojarzycie już na pewno omawiany przeze mnie unijny pakt imigracyjny. Generalnie w dużym skrócie to państwa zachodnie zaczęły dość mocno odczuwać efekty tych wszystkich afrykańskich inżynierów i doktorów, których sobie posprowadzali na własne życzenie. Już cały hurra optymizm opadł, okazuje się, że ludzie nie za bardzo lubią wydawać 1/3 swojego dochodu na utrzymywanie pasożytów, którzy ich napadną w ciemnej alejce przy pierwszej lepszej okazji. Podobnie jak w Polsce, wraz ze wzrostem poparcia dla partii prawicowych szybko zmieniła się narracja będących u koryta elit. Myśleli, myśleli, aż w końcu sobie przypomnieli, że przecież są w Europie państwa, których mogą używać jako śmietnika, by wyrzucać tam niepotrzebne im odpadki. Oczywiście wszystko w imię inkluzywności, multikulti i europejskiej solidarności. W skrócie pakt imigracyjny zakłada, że kraje europejskie, które nie przyjmują uchodźców, muszą w ramach solidarności z krajami, które sprowadzają do siebie na własne życzenie kwiat Afryki, albo przyjąć uchodźców z Francji i Niemiec, albo płacić 20 tysięcy euro za każdego inżyniera. Fajnie, co nie? Oczywiście Donald Tusk bardzo szybko wyskoczył i zapewniał nas, że on to się już dogadał i przez to, że my wzięliśmy do siebie tych wszystkich Ukraińców, to będziemy zwolnieni z uczestniczenia w pakcie.
To jest moje zadanie i ja się wywiążę z tego zadania. Polska będzie beneficjentem paktu migracyjnego. Nie będziemy za nic płacić, nie będziemy musieli przyjmować żadnych migrantów z innych kierunków. Unia Europejska nie narzuci nam żadnych kwot migrantów, natomiast Polska będzie skutecznie Egzekwowała wsparcie finansowe ze strony Unii w związku z tym, że stała się państwem goszczącym setki tysięcy migrantów, no głównie z Ukrainy.
Oczywiście bardziej czepliwi mogą się spytać, skąd ta zmiana narracji od czasu, w których Tusk wspierał pakt migracyjny.
Najważniejsze, żebyśmy rozstrzygnęli także w Polsce, co jest naszym priorytetem. Czy chcemy wspólnie z Europą rozwiązywać problemy związane z migracją, a więc chronić granice, ale także pomagać tym państwom, które mają zbyt dużo uchodźców, czy też, tak jak to dzisiaj rząd polski proponuje, twardo wyłamywać się z tej europejskiej solidarności i nie przyjmować uchodźców. Oba podejścia mają swoje uzasadnienia, swoje argumenty, ale też koszty. Jeśli rząd polski będzie właściwie jako jeden z dwóch, trzech w Europie zdecydowany, aby nie uczestniczyć w tym solidarnym podziale obowiązków w sprawie uchodźców, to ma do tego, no, może nie prawo, bo tu właśnie mówimy tu o prawie europejskim, ale ma pewne argumenty, jestem w stanie je zrozumieć, ale to będzie wiązało się nieuchronnie z pewnymi konsekwencjami. Takie są zasady w Europie.
No ale przecież on by nas nigdy nie okłamał, co nie? No niestety, już wtedy śmierdziało to na kilometr, bo nie było żadnego sygnału od Unii Europejskiej na to, że zgadzają się na takie warunki. Ba, Komisja Europejska nawet otwarcie powiedziała, że ma Tuska w głęboko w dupie i nie będzie żadnych wyjątków. Prawo jest dla wszystkich i tyle. Macie przyjmować od nas imigrantów Polaczki i być szczęśliwi, że dajemy wam ochłapy, których u siebie z jakiegoś powodu nie chcemy. Co najlepsze, dowiedzieliśmy się o tym tylko dlatego, że europoseł Sypniewski z Konfederacji postanowił sprawdzić, jak to jest naprawdę i wysłał zapytanie do Komisji Europejskiej. Tak więc w skrócie zostaliśmy postawieni przed dwoma zajebistymi opcjami: albo wpuszczamy wszystkich jak leci, albo płacimy 20 tysięcy euro za każdego, którego nie przyjmiemy. Ile ma być tych imigrantów? Tego też nie wiemy. Bo po co mamy wiedzieć? My tylko mamy przyjmować rozkazy i być posłusznym workiem na śmieci. Tusk i Trzaskowski dalej lecieli ze swoimi kłamstwami, udając antyimigracyjnych prawicowych polityków, mówiąc, że to wszystko nie tak i dogadaliśmy się tak, że żadnych imigrantów nie będzie. Zignorujcie fakt, że akurat z jakiegoś powodu w tym samym czasie ruszyła budowa 49 tak zwanych centrów integracji dla imigrantów w całej Polsce oraz że w tych centrach mieszkający mogą cieszyć się luksusami, o których podatnik finansujący je taki jak ty i ja może sobie co najwyżej pomarzyć. Narracja się trochę sypie, co nie? Dlaczego wywalamy tyle pieniędzy na budowę i utrzymanie tych ośrodków?
Nie wiem, choć się domyślam.
Odpowiedź na pytanie, co planują nasi rządzący, przyszła z Niemiec, bo jakżeby inaczej. Podczas debaty wyborczej między Olafem Scholzem a Friedrichem Merzem, Scholz zdradził widzom, w jaki sposób Niemcy radzą sobie obecnie z napływem imigrantów.
Einmal, damit es beantwortet wird, die Zurückweisungen sind völlig legal, weil sie sich auf Fälle beziehen, wo es eben zum Beispiel keine Asylanträge Gibt, und das habe ich auch noch möglich gemacht, indem ich einmal alle Staats- und Regierungschefs um Deutschland herum angerufen habe und gesagt, das machen wir jetzt und ihr müsst das hinnehmen, weil das im europäischen Recht so möglich ist. Was nicht möglich ist, ist, wenn es sich um Fragen von Asylverfahren handelt, da muss das anders gehandhabt werden. Da kriegen wir demnächst riesige Verbesserungen. Die liegen aber alle im Bundestag. Herr Merz hält sie auf. Das ist die Umsetzung des europäischen Asylsystems. Diese Gesetze treten europaweit im nächsten Jahr in Kraft.
Beispielsweise, Herr Scholz?
Und deshalb werden sie uns helfen und müssen jetzt in Deutschland beschlossen werden.
Die treten auch Donald Tusk sagt, dass er sich an GEAS, an diese gemeinsame Asylrichtlinie, nicht halten will.
Wörtlich drin.
Der polnische Ministerpräsident sagt, dass er sich an dieses Gesetz nicht halten will.
Den Sie häufig zitieren gegen mich.
Ja, aber ich will ausdrücklich sagen, das ist erstmal passiert, was ich durchgesetzt habe. Und jetzt, genau.
Sind Sie hier?
Deshalb will ich sagen, diejenigen, die in einem anderen europäischen Land aufgetreten sind, dort erkannt worden sind, würden wir dann leichter zurückschicken können. Das ist heute nämlich sehr schwierig, weil wir jedes Mal die Zustimmung des anderen europäischen Landes brauchen. Das wird in Zukunft dann anders werden. Und
Zgadza się, po prostu wciskają nam tych, którzy nie chcą, a wszystkie kraje sąsiednie otrzymały wiadomość, że mają to zaakceptować. Oczywiście nasi uśmiechnięci koalicjanci nie wspomnieli żadnym słowem, że już de facto przyjmujemy do siebie wszystkich niechcianych naukowców i to po prostu zaakceptowaliśmy. I teraz pytanie, kto tutaj kłamie? Scholz, który wprost mówi, że rozmawiał z Tuskiem i już w tym momencie niemiecka policja odsyła nielegalnych imigrantów prosto do nas, czy Tusk, który od tygodni non-stop powtarza tą samą linijkę, że wszystko jest git i mamy wierzyć mu, a nie własnym oczom? Niestety, ale obawiam się, że Donald Tusk nie ma w tym temacie żadnej wiarygodności. Naprawdę ciężko znaleźć mi jakieś słowa, by opisać tą sytuację. To jest tak absurdalne, że aż komiczne. Rozumiecie to? Dopiero podczas debaty wyborczej w Niemczech dowiadujemy się, że nasi rządzący za kamerami tak naprawdę już zgodzili się na to, by uczynić z Polski Eldorado dla imigrantów, gdzie sami przez cały czas wmawiali nam, że się na to nie zgodzą. Co więcej, oni robią to dosłownie przed pełnym wdrożeniem paktu imigracyjnego, który miał się rozpocząć w 2026 roku. Wyobraźcie sobie, jaki wtedy będzie dział się cyrk. Trafnie sytuację zdążył już podsumować Nawrocki.
Kanclerz Niemiec Olaf Scholz ujawnił, że wydalenia migrantów z Niemiec do Polski są zgodne z prawem i że ustalił to w rozmowie z Donaldem Tuskiem. Panie Tusk, czy rozmawiał pan z Olafem Scholzem, zgadzając się na przyjmowanie ich nielegalnych migrantów? Tak twierdzi niemiecki kanclerz. Polacy muszą poznać prawdę. Proszę natychmiast ujawnić notatkę z tej rozmowy z jej pełną treścią. Nigdy nie pozwolę na zniszczenie bezpieczeństwa Polski w imię niemieckich interesów.
Ja naprawdę sama nie wiem, jak mam to skwitować. Nasi rządzący, o ile faktycznie nimi są, mówią jedną rzecz, potem zmieniają zdanie, a potem za plecami robią jeszcze co innego. Ciągle nie wiemy, ilu imigrantów przyjęliśmy, ile jeszcze przyjmiemy, kogo my w ogóle do siebie bierzemy. To jest naprawdę przerażające, jakie kameleony nami rządzą.
To jest moje pytanie do was, widzowie. Czy czujecie się bezpieczni, żyjąc w kraju, w którym o tak fundamentalnych decyzjach dla naszego bezpieczeństwa dowiadujemy się od kanclerza obcego narodu? W kraju nie możemy być pewni, na kogo my w ogóle głosujemy. W kraju, w którym posłowie partii rządzącej wprost wam wmówią, że nazwanie nielegalnego imigranta, który zaatakował 11-letnią dziewczynkę bydlakiem, jest językiem dehumanizującym.
Znalazłam 2 lutego na profilu Konfederacji. Tych bydlaków trzeba się pozbyć i deportować. To jest język dehumanizujący. Tak nie mówimy o ludziach.
No to ja pani poseł odpowiem.
Po prostu.
Pani poseł, wie pani, skąd jest ta wypowiedź? Ze Środy Wielkopolskiej. A wie pani co?
Ale nie nazywamy ludzi bydlakami.
A wie pani, co tam się wydarzyło?
Każdemu człowiekowi należy się szacunek.
A wie pani, co tam zrobił obcokrajowiec, Kolumbijczyk?
Nie ma znaczenia. Nie wolno ludzi dehumanizować.
Zgwałcił 11-letnią dziewczynkę. Jak pani by nazwała takiego człowieka, który gwałci 11-letnią dziewczynkę?
Przestępcą, który powinien zostać wydalony.
Jak bydlakiem, bydlakiem.
Przestępcą.
I tu nawet nie chodzi o to, że robi się z nas śmietnik, do którego każdy może wyrzucać wszystko, co mu się nie podoba, tylko w jakim kłamstwie żyjemy. Ci ludzie potrafią zmieniać narrację bez mrugnięcia okiem, a my ciągle się na to nabieramy. Napiszcie w komentarzu, czy jesteście zadowoleni, że prawdopodobnie już teraz przyjmujemy nielegalnych artystów i naukowców z Niemiec? Chcecie coś przekazać Donaldowi Tuskowi? A jak już napiszecie, to zostawcie lajka i suba. Przy okazji niech nasi rządzący zobaczą, jak wielu jest ludzi, którzy przejrzeli ich propagandę. Do zobaczenia niedługo i wypatrujcie kolejnych odcinków.